Dziennik Ustaw Rzeczypospolitej Polskiej Warszawa, dnia drugiego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Po. Rozporządzenie Ministra Sprawiedliwości z dnia trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Zmieniające rozporządzenie myślnik Regulamin urzędowania sądów powszechnych na podstawie artykułu czterdzieści jeden paragraf jeden ustawy z dnia dwudziestego siódmego lipca dwa tysiące pierwszego roku. Myślnik Prawo o ustroju sądów powszechnych Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Pozycja trzysta trzydzieści cztery i punkt siódmy zarządza się, co następuje. Paragraf punkt pierwszy w rozporządzeniu Ministra Sprawiedliwości z dnia osiemnastego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku. Myślnik Regulamin urzędowania sądów pomyślnik powszechnych Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Pozycja osiemset sześćdziesiąt siedem i punkt czwarty wprowadza się następujące zmiany. Punkt pierwszy w paragraf o ustawie dwa otrzymuje brzmienie. Punkt drugi w razie potrzeby uzasadnionej rozmiarem zadań w sądach apelacyjnych i okręgowych mogą być tworzone oddziały kadr i gospodarcze. Uchyla się ustawie. Punkt drugi w paragraf dwadzieścia jeden ustawy dwa otrzymuje brzmienie. Punkt drugi w razie potrzeby uzasadnionej rozmiarem zadań, w szczególności ze względu na liczbę stanowisk orzeczniczych i urzędniczych, w sądzie rejonowym można utworzyć oddziały finansowy, kadr i gospodarczy. Punkt trzeci paragraf trzydzieści w ustawie jeden punktu sześć otrzymuje brzmienie. Punkt szósty zapewnia przestrzeganie przez podległych pracowników zasad ochrony i bezpieczeństwa budynków sądów. Punkt czwarty paragraf trzydzieści jeden w ustawie dwa punktu trzy otrzymuje brzmienie. Punkt trzeci zapewnienie ochrony i bezpieczeństwa budynków sądów w zakresie niepowierzonym prezesowi sądu, w tym ogłaszanie ewakuacji sądu. Punkt piąty paragraf sześćdziesiąt pięć dodaje się ustawie trzy w brzmieniu. Punkt trzeci przepis ustawy jeden stosuje się odpowiednio po wydaniu aktu delegowania sędziego do pełnienia czynności lub prowadzenia zajęć szkoleniowych w Krajowej Szkole Sądownictwa i Prokuratury. Punkt szósty paragraf sześćdziesiąt osiem w ustawie jeden punktu Alif. To otrzymuje brzmienie co najmniej siedemdziesiąt pięć myślnik dla zastępcy przewodniczącego wydziału liczącego powyżej piętnastu orzeczników, koordynatora do spraw mediacji w sądzie okręgowym, którego obszarze właściwości limit etatów sędziowskich wynosi nie mniej niż koordynatora do spraw współpracy międzynarodowej i praw człowieka w sprawach cywilnych albo w sprawach karnych, rzecznika dyscyplinarnego ministra sprawiedliwości oraz sędziego, któremu powierzono orzekanie w sprawach prowadzonych na podstawie konwencji haskiej. I otrzymują brzmienie co najmniej dziesięć i nie więcej niż piętnaście myślnik dla sędziego delegowanego do pełnienia obowiązków głównego specjalisty w Krajowej Szkole Sądownictwa i Prokuratury lub prowadzenia zajęć szkoleniowych w Krajowej Szkole Sądownictwa i Prokuratury i co najmniej pięć i nie więcej niż dziesięć myślnik dla sędziego delegowanego do pełnienia obowiązków dyrektora Krajowej Szkoły Sądownictwa i Prokuratury, jego zastępcy, kierownika działu albo sekcji w Krajowej Szkole Sądownictwa i Prokuratury. Dziennik Ustaw punkt siódmy paragraf siedemdziesiąt trzy po ustawie trzy dodaje się ustawie a brzmieniu myślnik dwa myślnik poś. dwa. Przepis ustawy trzy stosuje się odpowiednio do rozpoznania sprawy, o której mowa w artykułu czterdzieści dziewięć paragraf cztery ustawy. Punkt ósmy paragraf sto dwadzieścia dwa w ustawie jeden po punktu osiem dodaje się punktu A w brzmieniu, a informację, o której mowa w artykułu pięćdziesiąt cztery paragraf piętnaście ustawy.
Paragraf punkt drugi Prezesi sądów w terminie jednego miesiąca od dnia wejścia w życie niniejszego rozporządzenia dostosują we myślnik wewnętrzną strukturę organizacyjną sądów do przepisów rozporządzenia zmienianego w paragraf w brzmieniu nadanym niniejszym rozporządzeniem. Paragraf punkt trzeci Prezesi sądów w terminie jednego miesiąca od dnia wejścia w życie niniejszego rozporządzenia dostosują podziały czynności do przepisów rozporządzenia zmienianego w paragraf w brzmieniu nadanym niniejszym rozporządzeniem. Paragraf punkt czwarty do sędziów, którzy w dniu wejścia w życie niniejszego rozporządzenia są delegowani do pełnienia czynności lub prowadzenia zajęć szkoleniowych w Krajowej Szkole Sądownictwa i Prokuratury. Stosuje się przepis paragraf sześćdziesiąt pięć ustawy czy rozporządzenia zmienianego w paragraf punkt pierwszy paragraf punkt piąty rozporządzenie wchodzi w życie z dniem następującym po dniu ogłoszenia. Minister Sprawiedliwości. Albo dna.